Kochane dzieci, w imieniu swoim i Martynki chcemy Wam z całego serca podziękować za ten piękny, wyjątkowy gest, jakim było uzbieranie dla nas sumy pieniędzy, która pozwoli nam sfinansować Martynce 2 najbliższe miesiące hipoterapii. Hipoterapia to zajęcia na koniu, na których Martynka uczy się nie tylko stabilnie siedzieć, ale również uczy się stawiać kroki. Bo nie wiem, czy wiecie, ale konie mają taki specjalny rytm, który powoduje, że dzieci robią ruch nogą do przodu. Coś, co dla nas jest oczywiste, a takie wyjątkowe dzieci jak Martynkę kosztuje szczególnie dużo wysiłku. Jesteście wyjątkowi. Domyślamy się, że musieliście może zrezygnować z kieszonkowego albo jakiejś przyjemności, aby pomóc naszej córeczce, co zasługuje na ogromne wyrazy uznania. I musicie pamiętać, że każdy dobry uczynek, który zrobicie, kiedyś do Was wróci ze zdwojoną siłą. I tego Wam życzymy. Chcemy też powiedzieć, że macie wspaniałą panią nauczycielkę, panią Grażynkę. Prosimy, żebyście byli dla niej mili i grzeczni i nie przeszkadzali na lekcjach, bo to bardzo, bardzo wyjątkowa osoba. Całujemy Was mocno, ściskamy. Życzymy Wam pięknej wiosny. I co jeszcze, Martyna? Bla, bla, bla. Jeszcze chcemy powiedzieć, że tej wiosny zaczynamy nową akcję charytatywną, biegową, rowerową i może byście chcieli dołączyć i kiedyś przejechać się na rowerze albo na hulajnodze dla Martynki i innych dzieci, którym trzeba pomóc. Bo stwierdziliśmy, że jest nas więcej i musimy działać ze zdwojoną mocą, prawda? Pozdrawiamy Was wszystkich i bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy. Brawo! Jesteście wspaniali. Pa!